A co jeżeli powiem Ci, że pogoń za znaczeniem może być największą pułapką w Twoim życiu? I że szczęście wcale nie wymaga, żebyś był kimś wielkim? Od dziecka słyszymy, zostaw po sobie ślad, znajdź swoją pasję, musisz coś znaczyć. Ale czy to prawda? Dziś sprawdzimy, skąd bierze się ta potrzeba znaczenia, czy faktycznie musisz być kimś ważnym, żeby być szczęśliwym i co się stanie, i co jeśli istnieje prostszy sposób na poczucie sensu. Skąd w ogóle bierze się potrzeba znaczenia? Nasza potrzeba znaczenia nie jest błędem systemu, jest efektem 1000 lat, dziesiątek tysięcy lat ewolucji. Bo przetrwanie równa się status i w pradawnych czasach osoby o wyższym statusie miały lepszy dostęp do jedzenia, ochrony i partnerów. I bycie ważnym zwiększało szanse na przeżycie. Przynależność. Człowiek to istota społeczna. W grupie miał i taki człowiek miał w grupie większe bezpieczeństwo, a wykluczenie to kiedyś śmierć. Dzisiaj samotność i lęk. Wpływ. Potrzeba znaczenia to też potrzeba kontroli. Kiedy czujemy wpływ na świat, zmniejsza się bezradność, a brak wpływu to chaos i stres. I dzisiaj status to nie jest już kwestia przetrwania, tylko lajków, followersów i sukcesów. Kapitalizm i indywidualizm uczą nas paru rzeczy. Że twoja wartość równa się twoje wyniki. A social media zamieniły znaczenie w cyfry. Lajki równa się uwaga, a uwaga równa się znaczenie. I hustle culture do tego dochodzi, czyli praca i osiąganie stały się naszą tożsamością. Nie masz sukcesów, czujesz, że nie masz wartości. A im bardziej gonisz za przeznaczeniem, tym bardziej możesz odczuwać pustkę. Bo to nie jest przypadek, to jest paradoks sukcesu. Ludzie, którzy zdobyli znaczenie, często czują po prostu wypalenie. Emma Watson, jakiś Tom Hanks, kurde, mnóstwo innych ludzi. Każdy, wszyscy mówią o syndromie oszusta, bo potrzeba znaczenia jest naturalna, ale świat zmienił ją w wyścig po uwagę. Więc pytanie, czy naprawdę musimy grać w tą grę, czy da się jakoś odciąć od tego? Szczęście a znaczenie. Co mówią badania? Bo wielu ludzi wierzy, że znaczenie równa się szczęście, a psychologia pokazuje, że to nie takie proste. Mamy dwa rodzaje szczęścia. Hedonia, czyli przyjemność i brak cierpienia, czyli na przykład Netflix, dobre jedzenie, wolne popołudnie. Mamy jeszcze eudaimonia, czyli głębszy sens, rozwój i relacje, czyli wychowywanie dziecka, prowadzenie projektu, pomaganie innym. I mamy badania. Pierwsze badania to Ryana i Deci z 2001 roku. Ludzie czują większe spełnienie, gdy ich działania mają sens, a nie tylko przynoszą przyjemność. A drugie no to jest Roy Baumeister. Eudaimonia wymaga wysiłku i poświęcenia, ale daje trwalsze szczęście niż hedonia. I czy znaczenie równa się szczęściu? Tak, ale nie zawsze. Bo znaczenie może podnieść jakość życia, ale nie jest konieczne. Mamy coś takiego jak PERMA model Seligmana, czyli P, pozytywne emocje, hedonia, E, zaangażowanie, czyli flow, R, relacje, M, znaczenie, czyli meaning i A, osiągnięcia, achievements. Positive emotions, engagement, relations, meaning i achievements, czyli pozytywne emocje, zaangażowanie, relacje, znaczenie, osiągnięcia. I ludzie o najwyższym dobrostanie łączą te wszystkie rzeczy, czyli mają ten cały model PERMA w sobie jakby. Ale nie każdy musi mieć wszystkie jego elementy, żeby być szczęśliwym. I teraz tutaj nam przychodzi paradoks sensu, bo im bardziej wymuszasz szukanie znaczenia, tym częściej czujesz frustrację i pustkę. I nawet Viktor Frankl to mówił. Sens nie jest czymś, co się znajduje. Sens powstaje, kiedy angażujesz się w działania, które coś dla ciebie znaczą. I nie musisz mieć wielkiej misji, żeby żyć pełnią życia. Czasem małe, codzienne sprawy niosą więcej szczęścia niż wielkie cele. I znaczenie może dawać szczęście, ale szczęście nie wymaga bycia kimś ważnym dla świata. Bo czasem wystarczy być kimś ważnym dla kilku osób z otoczenia i najważniejsze, dla siebie. Więc skąd się wziął ten mit, że musisz coś znaczyć i co z nim w ogóle jest nie tak? No ten mit się wziął ze społeczeństwa sukcesu, bo od dzieciaka słyszymy: zostaw ślad, znajdź pasję, zrób coś wielkiego. To narracja epoki industrialnej i kapitalistycznej, gdzie mówię, twoja wartość równa się produktywność i social media pokazują tylko sukcesy innych. Jeśli każdy może być kimś, to znaczy, że powinieneś też być kimś. Jeśli nie budujesz imperium, to marnujesz życie. A jakie są psychologiczne skutki mitu znaczenia? Porównywanie się, czyli chroniczne niezadowolenie i niska samoocena. Perfekcjonizm i wypalenie, nieustanny wyścig, brak odpoczynku. I hedonistyczna adaptacja, czyli nawet gdy osiągasz sukcesy, szybko przestają cię cieszyć. Bo nawet ludzie na szczycie czują pustkę i to słychać multum razy, bo ta gra nie ma końca. Zawsze znajdzie się ktoś z większym znaczeniem, z większym sukcesem i po prostu zawsze znajdzie się ktoś lepszy od nas. I czy naprawdę musi zostawiać ślad? Nie, nie każdy musi być Steve Jobsem. Prawdziwy ślad często jest niewidoczny dla świata, czyli to jest życzliwość, wsparcie, obecność dla bliskich, szczęście bez znaczenia. Wielu ludzi odnajduje spełnienie w prostym życiu, czyli w wychowywaniu dzieci, w dbaniu o bliskich, w rozwijaniu hobby i pracy w ciszy. Bo mit znaczenia to jest pułapka porównań i perfekcjonizmu. Być może nie musisz znaczyć wszystkiego dla wszystkich, wystarczy, że jesteś ważny dla kilku osób i dla samego siebie. I teraz przejdźmy do alternatywy, czyli do szukaniu szczęścia w codzienności i w relacjach. Bo szczerze, jeśli nie musisz być kimś wielkim, to co tak naprawdę daje poczucie sensu w życiu? I zamiast szukać wielkiego znaczenia, to zacznij szukać mikrosensy, czyli pomaganie ludziom zmieniać życia. Na przykład dla moich podopiecznych to jest schudnięcie 10 kg, pozbycie się bólu kręgosłupa, odzyskanie sprawności. To ma dla mnie większą wartość niż jakiekolwiek lajki w internecie ani poklask. Codzienna obecność w relacjach, czyli rodzina, partnerka, przyjaciele, twoja obecność, rozmowa, wspólne chwile, prawdziwe znaczenie. No i kolejna sprawa to twój rozwój i zdrowie. U mnie to dbanie o siebie nie tylko po to, żeby imponować innym, a tylko żeby być lepszym trenerem, lepszym synem, lepszym partnerem, lepszym przyjacielem. Bo twoje działania mają znaczenie dla tych, którzy są w twoim życiu, nie dla tłumu, tylko dla ludzi, którzy ci zaufali. I teraz dam ci przykłady zwyczajnego szczęścia, czyli mój podopieczny Lechu, którego widzisz tutaj, minus 10 kg w 12 tygodni. Mariusz też minus 10 kg w 12 tygodni. I Piotrek minus 7,5 kg w 12 tygodni. I on akurat Zrzucił aż 11 cm w pasie, obniżył poziom cukru z 200 na 130 dzięki treningom siłowym. Tutaj można też dołączyć mój własny proces w bieganiu i w treningach, bo zacząłem sobie biegać i po prostu progres w tym bieganiu jest taki szybki, że to jest mocno budujące. I do tego rozmowy z bliskimi, bo uważam, że moja obecność w relacjach ma większy wpływ niż jakiekolwiek zawodowe osiągnięcie i to jest dla mnie najważniejsze. Myśl przewodnia? Nie muszę mieć setek tysięcy subskrybentów, czy stać na wielkiej scenie. Znaczę coś dla moich podopiecznych, dla ludzi, którzy mi zaufali, znaczę coś dla tych, którzy są dziś przy mnie i to jest dla mnie zdecydowanie wystarczające. I na pewnym etapie sam ulegałem tej presji. Chciałem znaczyć więcej, być kimś w oczach innych, więcej wyświetleń, lepsze wyniki, mocniejsze efekty. Goniłem za znaczeniem, bo myślałem, że wtedy poczuję sens. Ale im bardziej goniłem, tym bardziej go straciłem. Kiedy cisnąłem, to skupiałem się na znaczeniu, czułem rozbicie i niepokój. Kiedy zwolniłem, zacząłem być tu i teraz i pojawił się nagle spokój. Bo sens odnalazłem wtedy, kiedy przestałem go po prostu szukać. Prosty schemat, który zmienił wszystko. Kiedy jestem obecny i wdzięczny, czuję się lepiej. Kiedy się rozpraszam i tonę w scrollowaniu, czuję się gorzej. To, co kiedyś wydawało się banałem, nabrało głębi. Weź dotknij trawy, na pewno słyszałeś takie coś. I to jest takie powiedzenie, że się śmiejemy, że jak ktoś tam coś się produkuje w internecie, to mu powiesz weź dotknij trawy. I szczerze, każdy powinien dotknąć trawy, bo bliskość natury, ruch, świadomy oddech, powrót do siebie, jakby to jest coś, to jest esencja życia. I nie muszę znaczyć więcej niż to, kim jestem teraz, szczerze. Nie szukaj znaczenia jak skarbu ukrytego gdzieś w przyszłości. Znaczenie powstaje w tej chwili, gdy żyjesz, gdy jesteś po prostu obecny i jesteś wdzięczny za to, co już masz. No więc jeśli ten film trafił do Ciebie, daj znać w komentarzu, co Tobie daje poczucie sensu na co dzień. Koniecznie to napisz. No i zostaw suba i łapkę, jeśli chcesz więcej takich rozmów o szczęściu, życiu i rozwoju. I pamiętaj, że Twoje znaczenie nie zależy od świata. Liczy się to, kim Ty jesteś jako człowiek, kim jesteś dla ludzi wokół siebie i kim jesteś dla samego siebie.